Czy kiedykolwiek czułeś się winny, idąc na samotny spacer? I poznaj Tomka, trzydziestopięcioletni menago, który odkrył, że spacer w samotności może być nie tylko przyjemnością, ale i najwyższą formą szacunku do samego siebie. Tomek stoi przed drzwiami swojego mieszkania z ręką na klamce i się waha. Może powinienem zadzwonić do kogoś, myśli, ale po chwili decyduje się wyjść sam. To początek jego przygody z odkrywaniem wartości samotnych spacerów w pojedynkę. I w naszym społeczeństwie panuje przekonanie, że samotność jest czymś złym. Ciągle jesteśmy zachęcani do bycia w kontakcie, do dzielenia każdej chwili z innymi, do wysyłania snapika, do wstawienia na story, po prostu do poszukiwania atencji. Ale czy to zawsze jest dla nas najlepsze? I Tomek zaczął od krótkich piętnastominutowych spacerów po okolicy i z czasami je wydłużał, odkrywając, że te chwile sam na sam, ze sobą, bez rozpraszaczy, są po prostu bezcenne. I, i oto, oto co odkrył. Odkrył czas na refleksję, bo bez rozpraszaczy w postaci rozmów czy telefonu Tomek mógł wreszcie usłyszeć swoje myśli. Zaczął lepiej rozumieć swoje emocje i swoje po prostu pragnienia. Regeneracja. Samotny spacer pozwalał mu odpocząć od ciągłej stymulacji i nabrać energii. Wracał do domu odświeżony i pełen nowych pomysłów. Kreatywność. W ciszy swojego umysłu Tomek zaczął znajdować rozwiązania problemów, nad którymi wcześniej się po prostu głowił. Samowystarczalność. Nauczył się, że może cieszyć się we własnym towarzystwie, we własnym kompaniamencie, że tak powiem, co mocno wzmocniło jego pewność siebie i polepszyło jego życie. I mindfulness. Spacerując sam, Tomek zaczął bardziej zwracać uwagę na otaczający go świat, czyli na jakieś dźwięki, zapachy, widoki, ludzi, zwierzęta. Po prostu zaczął być obecny, a nie taki trybik żyjący na autopilocie, co po prostu jest tak przestymulowany, że, że nie wie w ogóle, co jest, co się dzieje, nie wie, co jest pięć. Ale najważniejsze, co Tomek odkrył, to fakt, że zdecydując się na samotny spacer, okazywał sobie największy szacunek. Dlaczego? Po pierwsze, wybierając spędzenie czasu sam ze sobą, Tomek pokazał, że ceni swoje własne towarzystwo i nie potrzebował nikogo innego, by czuć się po prostu dobrze. Po trzecie, ucząc jakby cieszyć się samotnością, Tomek budował silniejszą relację z samym sobą, co przede wszystkim później się przekłada na relacje z innymi, to po pierwsze, a z kolei jak umiesz być samotny, lubisz siebie w samotności, jesteś swoim najlepszym ziomem, to w najgorszych scenariuszach, jak ktoś cię zostawi, to Tobie to lata, bo ty umiesz żyć sam ze sobą i jest ci obojętne. Możesz mieć ludzi, bo to dodatek do życia fajny i nie oszukujmy się, każdy lubi mieć, się wy-, lubi się jakby dogadać od czasu do czasu, ale jakby nie jest to obowiązkowe. Jeżeli siebie polubisz i potrafisz być samotny, to po prostu już wygrałeś w życiu. I właśnie z czasem Tomek zauważył, że jego samotne spacery wpłynęły pozytywnie na inne aspekty jego życia. Stał się bardziej pewny siebie, lepiej radził sobie ze stresem, a jego relacje z bliskimi pogłębiły się. Po prostu zaczął siebie uwielbiać i nie rozkminiał już, czy jak coś powie, to czy to, czy to jest głupie, czy nie, tylko po prostu on się zaczął uwielbiać i gadał wszystko, co popadnie. Więc jakby pamiętaj, decydując się na spacer w samotności, nie musisz czuć się winny, wręcz przeciwnie, okazujesz sobie najwyższy możliwy szacunek i to jest bardzo ważne, no bo dajesz sobie przestrzeń na bycie sobą, na refleksję, na regenerację i jakby to jest samoopieka taka. Więc zacznij od małych kroków. Może to być dziesięciominutowy spacer wokół bloku na start, a z czasem możesz wydłużać te chwile jakby i od, odblokowywać się na coraz więcej korzyści. Więc jakby nasz Tomek tutaj, Tomuś się nauczył, że spacer w samotności to nie tylko for-, forma relaksu, ale i akt odwagi, odwagi, by być po prostu ze sobą, by słuchać swojego wewnętrznego głosu i by stawiać swoje potrzeby na pierwszym miejscu. No, więc to było na tyle. Dziękuję Ci za obejrzenie. No i zachęcam Cię po prostu do zostawienia komentarza, do podzielenia się przemyśleniami. No i do następnego.